Dzień dobry, witam serdecznie. Dziś gościem Afirmacji jest pani Elżbieta Zielińska, posłanka Prawa i Sprawiedliwości. Już kolejną kadencję, tak?
Tak, już drugą.
Drugą kadencję. Kandyduje pani z jakiego okręgu?
Nowosądeckiego. To jest i Podhale, i Gorlice, całkiem rozległy.
Mówię o tym... Z której pozycji?
Z siódmej.
Z siódmej. Mówię o tym, ponieważ jest to istotne, dlatego że to jest to kolejna nasza rozmowa w cyklu rozmów przedwyborczych, a rozmawiamy z kandydatami jako Afirmacja, rozmawiamy z kandydatami o polityce rodzinnej, o tym, jak państwo, jak posłowie, jak rządząca większość lub formacja będąca w opozycji może wpływać na to, aby w Polsce polityka dotycząca rodzin nie była jakimś dodatkiem do polityki państwa, ale żeby ona prześwietlała różne kwestie, różne resorty, różne zagadnienia życia publicznego. Pani poseł, mamy sytuację taką, że tylko w czasie wakacji udało mi się znaleźć w polskiej prasie, w popularnych tygodnikach, dziennikach, ale również na bardzo często odwiedzanych portalach, dosłownie wysyp tekstów, z których przebijała niechęć do rodziny. Zrobiłem <laughs> notabene na ten temat taki filmik, który bardzo ładnie się ogląda i ciągle wisi na naszym portalu. Ta największa trauma wakacyjna to dzieci. Dzieci, które są uciążliwe w samolotach, które są koszmarem w ośrodkach wypoczynkowych, które spędzają nam sen z powiek w hotelach. Czy to jest wyjątkowa taka sytuacja? Czy sądzi pani, że jest coś w naszej postawie wobec rodzicielstwa czy wobec rodzin, co można nazwać było najbardziej eufemistycznie dystansem?
Ja uważam, że jest problem, bo ja też zauważam te różne artykuły i taką grupą docelową przede wszystkim to są młode kobiety. W ostatnim czasie jest bardzo dużo takich artykułów, zdecydowałam się na dziecko i żałuję, że się drze, <laughs> że mnie ciągnie za włosy. Nawet wczoraj coś takiego widziałam i wydaje mi się, że to jest tak niesamowicie krzywdzące i spłycenie tego tematu. To, jak ma się małe dziecko, to rzeczywiście jest olbrzymi wysiłek i to trzeba powiedzieć wprost.
Natomiast nie spotkałam się, a znam bardzo wiele matek z taką sytuacją, żeby dziecko pociągnąć za włosy, już robić z tego tragedię, żeby napisać artykuł, a taka jest atmosfera i ta atmosfera, bym powiedziała, jest niezwykle istotna. W tych ostatnich latach tego wsparcia ze strony rządu było dosyć dużo, ale atmosfera, która towarzyszyła temu, wcale się nie poprawiała i ja to widzę, że w dalszym ciągu cały czas się traktuje rodziny z dzieckiem jako obciążenie dla budżetu państwa i uważam, że tutaj komunikacyjnie powinno się naprawdę trochę wysiłku włożyć i w to poprawić, bo oczywiście to wszystko wiadomo kosztuje podatników, ale to bardzo ciekawe badania, na przykład Centrum Adama Smitha przeprowadziło parę lat temu, że każdy nowy obywatel w ciągu całego swojego życia wypracowuje, chyba to było 11 milionów, nie jestem stuprocentowo pewna, ale tak mam w pamięci. I to jest znacznie więcej niż to, co się po pierwsze na tego małego człowieka do tego 18 roku życia łoży. To jest jedna rzecz. A druga rzecz, o której też zapominamy, że te korzyści z posiadania dziecka ma absolutnie całe społeczeństwo, absolutnie i starsi, i gospodarka, a to całe obciążenie to jest obciążenie jednak rodziców, więc ci rodzice też się dzielą czymś dobrym ze społeczeństwem, a o tym się bardzo często zapomina.
Tak, ale pani poseł, oczywiście to są pewne ekonomiczne czynniki, o których ktoś, kto jest rozsądny, no <laughs> raczej bez trudu może się dowiedzieć, no bo to jest, ale mnie się wydaje, ja bym poruszył tutaj, zanim przejdziemy, bo ja wrócę do tego, do tych czynników ekonomicznych, ale czy jest w naszej kulturze coś? No, sama pani ma jak liczną gromadkę?
Ja mam trójkę dzieci jak na razie. Sama jestem z rodziny wielodzietnej, nas było 5, mam 4 braci jeszcze.
Mhm. Trójkę dzieci w jakim wieku?
4, no niecałe 5 lat, niecałe 3 lata i lada chwila 9 miesięcy.
O matko. Czyli no, dzieciaki, które angażują, które wymagają bardzo dużo opieki.
Bardzo, bardzo i rzeczywiście jest tak, że tutaj no wszystko się <laughs> kręci wokół tego kalendarza, żeby te pudełka jakoś poukładać rozsądnie, te klocki.
Sam wiem coś na ten temat, bo dokładnie moja synowa i mój syn mają w takim wieku. Jest też noworodek 3 i 6, czyli wiem, co to znaczy, bo często też zostaję trochę, pomagamy im na ile możemy. Natomiast wiem, że taka trójka dzieci w tym wieku potrafi no, zawłaszczać przestrzeń życia i już niewiele czasu starcza na cokolwiek.
To prawda, aczkolwiek jest też tak, że da się też podróżować z dzieckiem, da się prowadzić, no i ja prowadzę tutaj życie zawodowe, można powiedzieć, życie polityczne z dzieckiem. Oczywiście to jest ciężkie, to mnie, muszę powiedzieć, trochę wykańcza, ale bo też trzeba powiedzieć, że jako posłowie nie mamy prawa do urlopu macierzyńskiego, <laughs> więc ja od razu po porodzie wróciłam do pracy w Sejmie, ale jakoś sobie radzimy z mężem, też mamy wsparcie w rodzinie, która nam z chłopakami pomaga. I to jest angażujące, natomiast właśnie w tych artykułach, o których pan redaktor mówił, bardzo często jest tak, że chcę podróżować, chcę robić to, nie chcę mieć teraz dziecka. To jest często podkreślane, natomiast również można żyć przecież z dzieckiem. To jest okres bardziej wymagający, bardziej intensywny, ale to nie jest tak, że świat się kończy i myślę, że warto by było również w tej takiej trochę niechęci wobec dzieci, tej takiej medialnej przynajmniej, bo ja uważam, że jest coś takiego, pokazać dwie strony medalu. To jest też olbrzymia satysfakcja. To jest, ja się śmieję, że przygoda życia, to jest taki mały człowiek, jego całe życie zależy od ciebie i możesz naprawdę, możesz ukształtować nowe życie i to jest coś pięknego i to jest coś bardzo dającego dużą satysfakcję.
Tak. Na portalu Afirmacja często staram się mówić o tym. Również polecam bardzo gorąco w wolnej chwili, żeby zerknąć na nasz cykl Ale Rodzina. Tam między innymi pokazujemy liczne rodziny. Przypomnę rodzinę z niedalekiego sąsiedztwa pani, z Dursztyna koło Nowego Sącza, rodzinę państwa Cudzichów, gdzie właśnie matka czwórki dziewczyn prowadzi aktywne życie zawodowe, jest artystką, występuje na scenie, ale wybiera tylko te zamówienia i te koncerty, gdzie może jechać z dziećmi, między innymi na Światowych Dniach Młodzieży też była z czwórką dzieci. Pani poseł, ale jest jeszcze jedna rzecz. Oto pojawia się w tych tekstach nieprzychylnych czy niechętnych dzieciom pewien taki element pozorowanej albo być może autentycznej troski, że oto zdecydowałam się na dziecko, to jest ogromne wyzwanie, jestem szczęśliwą mamą, ale jak widzę, ile trudu ja jeszcze muszę poświęcić, żeby jemu dać to, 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 to i tam jest wyliczanka jakichś niesamowitych nie wiem, pomysłów i wysoko ustawionej poprzeczki edukacyjnej i takiego rozwoju fizycznego i tak dalej, to wiem, że na więcej dzieci się nie zdecyduję, bo mnie nie będzie stać i bo nie będę w stanie zabezpieczyć temu jednemu, które mam, tego wszystkiego, co ono wymaga albo co chciałabym, ponieważ ja tego w dzieciństwie nie miałam.
To prawda, no dzieci ponoszą za sobą duże koszty, natomiast ja też widzę, że to, co jest najcenniejsze, to jednak jest czas dla dziecka i to naprawdę, żeby wyjść z nim do lasu, do parku, pobawić się z nim, przeczytać mu książkę, to nie trzeba wielu funduszy. I widzę to sama po sobie, natomiast ja też widzę takie nakręcanie się właśnie tych mam. Ja też wiele śledzę profili w tych mediach społecznościowych, takich po prostu rodzicielskich na Instagramie i też się dałam wkręcić na samym początku przy pierwszym dziecku. My zakładaliśmy, że chcemy mieć więcej dzieci, ale dałam się wkręcić, że trzeba takie zajęcia, że <laughs> warto już po angielsku mówić do małego dziecka i tak dalej, i tak dalej. I nawet poruszaliśmy ten temat w takiej rozmowie z Klubem Jagiellońskim. Ja tam taką krótką polemikę stworzyłam, że rzeczywiście rodzice też powinni sobie dać trochę na luz <laughs> z tym edukowaniem już od kołyski, bo po prostu to mam wrażenie, że jest takie bardzo nakręcone po prostu dla chęci zysku. Te wszystkie pomoce, cudowne zabawki drewniane za kilkaset złotych, to jednak jest zysk też producentów i po prostu miejmy też ten taki zdrowy rozsądek, bo ja nawet teraz to widzę, że co brakuje moim dzieciom? Brakuje to, żebym im obiad ugotowała normalnie, bo wiadomo, że mamy czas kampanii i bardzo dużo się angażujemy, ale właśnie nie brakuje im zabawek, nie brakuje im dodatkowych zajęć, brakuje im trochę czasu ze mną. No jeszcze chwilę trzeba popracować i to jest najcenniejsze, ten czas dla drugiego człowieka, zwłaszcza w tej takiej erze samotności, którą mamy i to i osoby starsze są samotne i też młodzi ludzie, bo tu się okazuje takie najnowsze badania, że w miastach chyba ponad 27% młodych ludzi jest samotnych.
Tak.
I to są dane, to są liczby, które rosną. Więc ja myślę, że w tej takiej erze samotności po prostu wartością jest kontakt z drugim człowiekiem. Dlatego też dzieci bardzo uczą.
Konferencja dotycząca polityki rodzinnej i to, jaką rolę może pełnić państwo albo dojrzałe decyzje polityków, w kwestii polityki rodzinnej. Taka konferencja odbyła się kilka dni temu w Warszawie i tam właśnie podkreślano, że media społecznościowe pozornie tylko ułatwiały kontakty i nawiązywanie relacji. Paradoksalnie to właśnie eksplozja mediów społecznościowych i dostęp do internetu, inwazja smartfonów w nasze życie spowodowała, że właśnie te relacje stały się płytkie, powierzchowne, pozorowane i pogłębia się samotność, że zamiast dać relacje, te media społecznościowe te relacje osłabiły, zatem zamiast nazywać się media społecznościowe, powinny nazywać się media antyspołecznościowe. Czy pani zdaje sobie również sprawę i czy dla pani, dla was w waszej rodzinie ważną jest rzeczą, aby jak najpóźniej dziecko kontaktować z tą nowoczesną elektroniką i z zabawkami sieciowymi?
Ważne, zwłaszcza gdzie 2 dni temu wybuchła ta afera pedofilska wśród youtuberów, to dla mnie też jest sygnał jako dla młodej mamy. My nie mamy telewizora z założenia, z chęci tego, że po prostu chcielibyśmy kontrolować ten czas spędzony przed ekranem. Wiadomo, że też nie zawsze się da wszystko kontrolować, dzieci pojadą do dziadków, <laughs> tam obejrzą bajki. Natomiast kładziemy na to nacisk, ale ja też widzę, że dzieci bardzo łakną tego ekranu, tak do mojego tableta i telefonu <laughs> się ciągną niesamowicie, więc naprawdę trzeba na to zwracać uwagę. Też nigdy, a dużo podróżujemy, nigdy nie daliśmy w podróży do tyłu, tam do samochodu, tabletu, bo to jest taki bardzo łatwe do rzeczywiście uciszenia dzieci w tym samochodzie i wiele rodziców to stosuje, ale jak się zacznie, to później nie idzie normalnie funkcjonować, nie idzie normalnie podróżować z tym dzieckiem.
Tak.
To dziecko lepiej, żeby jakąś, nawet chwilę pokrzyczało, później <laughs> zasnęło, poczytało książeczkę, niż gapiło się kilka godzin w ekran, bo również no, trzeba powiedzieć, że to jest niezdrowe, to zmienia w ogóle sposób rozwoju mózgu. Bardzo ciekawe badania czytałam, jak my właśnie przez to, że mamy tę całą elektronikę teraz, to się nie potrafimy skupić normalnie, na przykład na czytaniu książki, tylko ją przewracamy, patrzymy, ile do końca rozdziału, nie potrafimy się nawet zaczytać, po prostu cały czas skaczemy, musimy mieć te szybkie, krótkie, intensywne bodźce i mały mózg właśnie zaczyna się zupełnie inaczej rozwijać, niż my się rozwijaliśmy 20-30 lat temu, więc nie uczy się logicznego myślenia, nie uczy się takiego właśnie refleksji i no chciałabym, żeby moje dzieci jednak nie miały takich takich po prostu zachowań, że właśnie krótko, intensywnie. To jest właśnie duży problem w dzisiejszym świecie, bo dzieci zaczynają mieć problemy psychiczne też.
Pani poseł, lada moment, no bo jeżeli najstarszy pani syn ma 4 lata, no to jest kwestia jeszcze 2 lata, będzie zerówka, będzie szkoła podstawowa. Tylko w ciągu ostatnich tygodni udało mi się znaleźć sporo informacji, na przykład Wielka Brytania w poniedziałek 2 października ogłosiła, że w szkołach brytyjskich będzie zakaz wnoszenia do klasy smartfonów, zakaz używania smartfonów na lekcji. W Portugalii ten zakaz jest jeszcze bardziej restrykcyjny. Tam jeżeli uczeń w szkole wyciągnie smartfona i korzysta z niego, ten smartfon jest mu po prostu rekwirowany, konfiskowany. Traci to urządzenie. We Francji zakaz korzystania ze smartfonów w szkole obowiązuje nie tylko uczniów, ale uwaga, nauczycieli. A Holandia i inne kraje, też Grecja już wprowadziły, Holandia bodaj rozważa takie kroki. Czy pani jako poseł, jako prawodawca, mająca wpływ na politykę państwa, opowiada się za takimi rozwiązaniami?
Tak, ja się opowiadam, ja wiem, że zaraz mogą podnosić różne głosy, a że zabierają nam <laughs> wolność, zabierają nam internet, ale absolutnie w szkołach uważam, że tych telefonów być nie powinno, że całe pokolenia się wychowywały bez tego. Szkoła też nie jest po to, żeby na przerwach gapić się w telefony, albo pokazywać filmiki, albo nagrywać kolegów i później wyśmiewać ich i po prostu uważam, że ten zakaz u nas również powinien być wprowadzony.
Wróćmy jeszcze raz do tej kwestii ekonomicznej. Mówi pani, że ta świadomość dziecka jako pewnego aktywu dla państwa, dla wspólnoty, dla społeczeństwa, ale oprócz tego, tej kwestii ekonomicznej, to jest jeszcze kwestia bardzo, bardzo podstawowa. No, czy Polska ma trwać? Jesteśmy w niespotykanej dotąd katastrofalnej sytuacji demograficznej i mamy zapaść, przeżywamy zapaść populacyjną. Ja już to wielokrotnie mówiłem, w roku 2022 urodziło się tylko 305 tysięcy nowych obywateli polskich, Polaków, dzieci, natomiast zmarło nas, jako Polaków, ponad 448 tysięcy. Ten rozdźwięk pomiędzy urodzeniami a zgonami, tak jak powiedziałem, można zobrazować tak, jakby ktoś wymazał z mapy Polski miasto wielkości Zielonej Góry albo Bytomia.
Dzisiaj trwa ogromna debata w Europie na temat, co zrobić, jak ratować demografię. Niemniej bardzo dużo zależy od młodych małżeństw, od młodych Polaków.
To prawda i ja na przykład widziałam takie badania czeskie i tam jakie jest podejście Czechów do dzieci i że Czesi wskazują, że to jest również obowiązek wobec społeczeństwa i porównując to do tej też takiej dyskusji w Polsce, ja uważam, że gdyby ktoś nawet z prawicy rzucił takim tekstem, że to jest obowiązek wobec państwa, to sobie wyobrażam, jaka by u nas była burza, że tak, że kobiety mają tylko rodzić i inkubatory i tylko do tego służą. Natomiast to jest rzeczywiście kwestia naszej przyszłości, istnienia w ogóle Polski. Uważam, że no tutaj warto również o tym mówić. Tak jak powiedziałam o tym, że jednak nam się powinno każde dziecko opłacać. Ja się spotkałam często i kilka, nawet może nie często, ale kilkakrotnie z tym, że ktoś podszedł do mnie i powiedział, że moje dzieci są, po prostu wychowuję z jego pracy, tak? Czyli moja praca jest nieważna, ja po prostu sobie urodziłam te dzieci i mam. Natomiast z jego podatków te moje dzieci w ogóle <laughs> istnieją i funkcjonują. No naprawdę to tego typu komentarze.
Chodzi o transfer 500+. Chodzi o 500+, tak?
Chodzi o 500+, o szereg tych innych instrumentów pomocowych, ale po prostu i uważam, że trochę przegapiliśmy ten moment we wprowadzaniu tych różnych rozwiązań, żeby po prostu również podebatować o tym, że to jest zysk, że to jest inwestycja i to nie jest inwestycja tylko rodziców, że się <laughs> zajmą dzieci nimi na starość, ale to jest inwestycja dla całego społeczeństwa. Rodzice również w VAT-ie oddają mnóstwo pieniędzy do budżetu, rozpędzają tę koniunkturę i dzięki temu również można, bo to są usługi po prostu jak jest dziecko chore, jak pralka padnie, to ten rodzic musi iść to kupić, musi iść do tego lekarza. I ta lepsza koniunktura to również zasługa jest rodziców, więc trochę to przespaliśmy. Uważam, że pokazanie tych czynników ekonomicznych, bo niestety zrobił się taki trochę taka właśnie niezbyt miła atmosfera wobec tych transferów i to jest jedna kwestia. W kwestii demograficznej uważam, że jeszcze naprawdę warto by się było trochę pokusić o jeszcze jedną rzecz. Uważam, że badania profilaktyczne dla ludzi tak od 25 roku życia pod kątem płodności, bo to się staje coraz większym problemem i widzę to nawet wśród swoich znajomych, gdzie po niektórzy te problemy rzeczywiście mieli. To są też stracone lata na staranie się o dziecko. W tym czasie mogłoby się urodzić dwoje, gdyby ktoś wcześniej na przykład zdawał sobie sprawę ze swojego problemu zdrowotnego, a tak jak ktoś czeka i czeka i w końcu to jedno dziecko tam w okolicach 35 roku życia ma, to po prostu się oczywiście cieszę, bo to jest pragnienie, które się po wielu latach spełniło, ale warto też tym osobom jakoś pomóc, żeby oni po prostu tych lat w tym stresie, w tym smutku nie tracili. Uważam, że to jest rzecz, która jest do zrobienia i bardzo bym chciała, żeby właśnie w kolejnej kadencji ktoś ten temat poruszył.
No to jest bardzo, być może również będzie miało działanie psychologiczne, bo świadomość, że nie wiem, państwo, opieka zdrowotna, system opieki zdrowotnej nakierowany jest na to, żeby sprawdzić, czy ewentualnie nie pomóc takiej osobie w pokonywaniu, że ta profilaktyka i ten element takiego właśnie wczesnego rozpoznawania problemów z płodnością może być rzeczywiście też działać pozytywnie psychologicznie na młodych ludzi, na młode kobiety, na młodych mężczyzn, pokazując im, że przed nimi jest jeszcze to, co pani nazwała przygodą życia, rolą życia. Pani poseł, bardzo, bardzo dziękuję za tę rozmowę.
No to prawda.
Jeszcze być może chyba na koniec jakieś od pani coś pozytywnego byśmy usłyszeli.
<laughs> Coś pozytywnego. Ja powiem tylko tak, że jak ktoś już tego szczęścia zazna, to łatwiej mu się zdecydować na kolejne dziecko i z uśmiechem czasami traktujmy, nawet jak te dzieci czasami psocą rodziców, oni też nieźle dostają w kość, każdy jest czasem <laughs> zmęczony, ale te dzieci to jest dla nas wszystkich naprawdę coś bardzo opłacalnego, duży zysk, no i niesamowite szczęście. No i ja bym chciała, żeby właśnie Polska była taką Polską uśmiechniętych dzieci i staram się robić wszystko, żeby tak było.
Polska uśmiechniętych dzieci, bardzo pięknie. Bardzo dziękuję, a jeszcze powtórzę to, co pamiętam od mojej mamy. Nas w domu było 9 i mówiła, że z każdym kolejnym dzieckiem paradoksalnie było łatwiej, a nie trudniej.
Ja też przy trzecim coś takiego czułam, że jakby <laughs> wchodzimy w te tory, już wiemy, co robić przy tym noworodku, jakoś sobie dajemy lepiej radę i sprawniej niektóre rzeczy nawet robimy.
Bardzo dziękuję. Przypominam, gościem naszym była Elżbieta Zielińska, posłanka z Małopolski, z okręgu jeszcze raz, Myślenice, Kraków, Nowy Sącz.
Nowy Sącz, Nowy Sącz.
Nowy Sącz. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam, powodzenia życzę 15 października.
Bardzo dziękuję. Dziękuję, pozdrawiam.